Bonum est prestolari, cum silentio salutare Dei. Bonum est prestolari, cum silentio salutare Dei.
Dziękuję. Zaczniemy sobie dzisiaj na mszy świętej tym utworkiem, później Boże mój Boże, szukam Ciebie.
O, fajnie.
Zbliżam się w pokorze i bonum est confidere.
Bardzo dobrze.
Świetnie. Aha, no i jeszcze bardzo ważna sprawa. Ktoś musi zaśpiewać psalm. Nie wiem, może Kamil?
Jacek, ja już śpiewałem dwa razy w tym tygodniu, więc może ktoś inny z braci.
Aha, no.
Może Wojtek? Wojtku, ty jeszcze nie śpiewałeś.
Ale myślę, że jeszcze mam czas.
No ja myślę, Wojtek, że to jest dobry moment, żebyś w końcu zaczął śpiewać psalmy.
Mhm. No tak, ale mogę zaśpiewać następnym razem, niekoniecznie teraz.
Mógłbyś, ale po co to przekładać? To jest dobry moment, żebyś zaczął śpiewać. Masz cały dzień na ćwiczenie.
Dobrze.
Okej.
Zaśpiewam.
Na, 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 na. Na, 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 na,
Okej, wybrałeś sobie jakąś melodię?
Wybrałem psalm Rectus, melodię A.
Dobra, spróbujesz sam, czy...
Spróbuję sam, zobaczymy, jak pójdzie. Wobec aniołów psalm zaśpiewam Panu.
Okej, dobra.
Myślę, że...
Dobrze, może tak zróbmy, że zaśpiewam, dobra? I popatrz tutaj na te nutki, jak one idą.
Wobec aniołów psalm zaśpiewam Panu.
Psalm zaśpiewam Panu.
Wobec aniołów psalm zaśpiewam Panu. Wobec aniołów psalm zaśpiewam Panu. Będę Cię sławił, Panie, z całego serca, bo usłyszałeś słowa ust moich. Będę Cię sławił, Panie, z całego serca, bo usłyszałeś słowa ust moich. Będę Cię sławił, Panie, z całego serca, bo usłyszałeś słowa ust moich. Będę śpiewał Ci psalm wobec Aniołów, pokłon Ci oddam w Twoim świętym przybytku.
Wobec aniołów psalm zaśpiewam Panu.
To co, Wojtku, jutro też śpiewasz?
Jutro już nie śpiewam.